Wieta, òd cegò ta łuna, co az òcë razy? To òd gwiôzdë taka jasnosc.
Co të pleciesz, òd gwiôzdë?
No jo, ale òd tej, co do betlejemsczi stajenczi drogã pòkazëje. I më nie wiedzielë, ale nadesła jakôs mądrô staruska, co chòdzy pò swiece, i nam roztołkòwała.
Jô téż Magdze gôdôł, żebë tak nie bòjała sã, bò jesz nie wiadomò, co to je, ale chto tam babë przeprze.
Pòchwôlony.
Pòchwôlony.
Sobie cë zdrowe. Chòdzã jô tak zewrząc, to i siła wszëtkò. Ni ma pożaru. Nie bójcie się. To gwiazda pokazuje, gdzie ludzi mają iść. W Betlejem Panna Czysta porodziła Bozego Syna. To Mesjas, Odkupiciel. Pùdã drugim ludziom opowiadać.
Cekcie, cekcie, tak nieùgòszczone nie pùdzecie. Skòknij, Jagna, do kòmòrë, przënies òsełkã masła i chleba, włoż do torbë.
Bóg wam zapłać, jesce na świecie dobre ludzi. Ostańcie z Bogiem.